Co? Nie wiem, dobra, ja teraz wam pokażę, jak tu się gra ninją, nie? Bo ja tu robię ninja do PvP, żeby Dudusia jebać w dupę.
Ja mam szamana.
No właśnie widzę, jakiego masz szamana.
Jeszcze nieskończony, 40 level, więc proszę mi tu. Pada na tych V2, ale cipa.
Kurwa, 40? A, tak, bo ty gdzieś padał, bo mi się pojebało z Glodorem.
No. Się wkurzyłem i stworzyłem bodziaka.
Pokażę wam, jak tu się expi.
Znaczy mentala. A z tego wyszło, że to jest bodziak i będzie mental.
Mój to ogólnie, moja Sura to ogólnie była BM, ale jak na 20 levelu wbiłem do M2, to zmieniłem.
<laughs>
Luz.
Ja sobie pod koniec zmienię skille, wiesz? 200 level, coś takiego, 190.
No ja też. Będę ludzi wkurwiał, bo myszka klika, mikrofonu zapomniałem trochę ściszyć, nie? Myszka klik, klik, klik. Kurwa. I ja będzie, ty szmato! Niszczyłeś mi życie.
Pato.
Pato szmato. Szansa na wyjebanie szypansa.
I co z tego poleciało? Kamień duszy uchylenia, potwora.
Ogólnie powiem, że serwer jest dobry.
Fajny. Nyga, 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 yeah.
Mega.
Xnygga2.
Tak, to jest serwer dla prawdziwych czarnych, kurwa, tu żaden białas nie zagra. Tak samo jak w rapie na początku, kurwa, nie było białych. Taki tutaj białych przez dłuższy czas nie będzie.
Białe perły tu nie dropią.
Tak, tutaj nie ma nawet białych pereł, są czarne.
Są fioletowe.
No, są fioletowe.
Nie, ja mam białe, wow.
Zamknij ryj.
<laughs>
Jak się widać tutaj duszę, ale to taki skurwiel jeden z laleczką voodoo siedzi i mnie po gardle napierdala szpilkami.
Malal. <laughs> Michał Afreziom.
Ja nie mówię po nazwiskach, bo może sobie jeszcze ktoś poda.
<laughs> Właśnie. Michał Afreziom. Michał Afreziom Falana. Możecie hejtować, i tak ma hejt?
Wiem, że ktoś kurwa siedzi z laleczką i mnie napierdala w gardło.
To mówię, że Afffer. A tu nie ma innych potworów na tej mapie?
Nie.
<laughs> Właśnie.
Będziesz żygał, zanim 150 wbijesz.
Ja tu mam tego Minotaura kolejnego, nie? Ja się, że tu boss jest, wiesz, walka, fighty o niego. O trzeciej rano wchodzić i bić te. A wiesz, że różnica 5 leveli daje dużo jednak?
Jak widać. No. Wiem. Jak widać, tu taka pompa jest, że...
Dobra, za szybko sobie regeneruję HP w dupie.
Kurwa, nie pierdol mi tutaj. Jak ja, nie wpierdalaj mi się zdanie, jak ja ci się nie wpierdalam w życie.
No nie. Ten coś dodał, ale.
Pracy nie mogłem znaleźć w pośredniaku, zacząłem na YouTube'a nagrywać, kurwa, a ty mi mówisz.
Dobra, jedziemy. Tak więc to jest taka, wiecie, tego Duduś nawet nie ma. To jest stal dla ninży.
Zakład, że mam?
Ta chuja masz.
No podniosłem przed chwilą.
A ja mam trzy takie i co, kurwa? Każda będzie do czego innego.
Ja też mam.
Jedną zrobię specjalnie na ciebie, nie? Wszystkie ABS-y jakie będą, to będą na ciebie.
Ja zrobię wszystko na Affera.
Na zwierzęta.
No, No no właśnie.
Tak jak wcześniej to było na tym nagraniu. Dobra, widać mam jeszcze dwa smocze. Jeszcze mam trutę na ninja w razie gdybym chciał sobie poekspić. Chociaż ja tu planuję dobić setny, nie? I wpierdolić Dudusiowi i skończyć ekspić ogólnie. Pójść dalej dropić na surę.
Nie, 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 nie.
Właśnie Duduś, PvP zrobimy zaraz.
No śmieszny jesteś.
20 level mam. <laughs>
I tak przegram.
O kurwa, ty taki mądry tam jesteś.
Mamy cool do expa.
Ja też. Nie, ja nawet nie mam eku.
No ale ja centralnie, ja mam wszystko na szansę na podwójny yang. Załóżmy.
Ja mam w sztyletach tylko 15 na diabły.
O. To w sam raz na Affera.
Oj ty diabełku mały, ty skurwysynku. Chodź tu suko, grzecznie szmato, nie? Jak to było grzecznie suko. Tak, Dudusia dziewczyna z nim zerwała, ponieważ gdy ze mną grał, napisała do niego SMS-a, żebym z nią gdzieś poszedł, to napisał jej spierdalaj ekspie.
O, mój spot jest zmieniony.
Koleżanek już też nie ma, bo gdy tylko coś do niego pisały, pisał grzecznie szmato i tak się skończyło.
No, level sam się nie wbije, nie? Nie dlatego mam 110.
No, nawet sam się nie wije. No. Właśnie, kurwa, coś trzeba poświęcić, życie dla życia.
No właśnie, 113 już dokładnie.
Fubu przecież swoje nogi sprzedał, kurwa, żeby na Isa mieć.
<laughs>
Babcia się przekręciła, renty już nie było. W ogóle ktoś z was jeszcze pamięta te czasy, jak na PL-u chodziły plotki, że Fubu babkę z renty opierdala i <laughs> na Isa daje? To były złote czasy po prostu.
Jestem taki bogaty, mam jeden KKK i tak podnoszę yangi.
Ja ogólnie na Ninja mam 300 coś, ponieważ kupiłem bryłkę na surze i sprzedałem ją oczywiście, kupiłem za 420, a sprzedałem za 380. Jebany VAT.
A ja tak miałem z tymi, ze sztabkami na Rawi. Kupiłem sztabki, bo chciałem na...
Z banknotami. Nie, nie, banknoty są na tym, dobra.
Nie. No właśnie, chciałem przerzucić kasę, nie? I sprzedałem chyba za 700k, nie? A wziąłem 10 kk.
Tak, dla wiedzy niektórych debilów, w razie gdyby tam gadały, że tylko na easy potrafimy grać i że level sam się nie wbije, to wyjebałem się w M2, gratulacje. To graliśmy jeszcze na Rawi, kurwa.
Ty mnie nie denerwuj.
Tam też było fajnie.
BO to jest koszmar.
Bez NNO to szczególnie. Ja tam robiłem ogólnie tylko za bufa, bo ja tam pierdolce dostawałem na sam widok. Tylko Dudusiowi tam kangura sprezentowałem.
<laughs>
Na dobry start. I tam wygrać dziewiątkę.
Nie, dobrze mi teraz szło tym mentalem, ale teraz bez buffa mi się nie chce. A nie ma kto mnie bufać.
No widzisz. No teraz Rawia przecież od rana nie działa, to jest kurwa.
No właśnie, weź. Musimy grać na tym.
No właśnie. Więc jak widać, to 30 level na tym serwerze to jest ogólnie wysiłek, że tak powiem. A to nie powinien być problem dla takiego zajebistego człowieka jak ja. Dobra, 30 level. To spotkamy się na levelu takim.
31.
Spierdalaj. <laughs> Nie wcinaj mi się tutaj, kurwa, w konwersację. Spotkamy się na levelu tym. Nie wiem. 75, o kurwa. Dobra. Tak już za długo pierdolę.